Shalom Aleichem! Jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Witam was w kolejnym odcinku Toiry po chasydzku. Na słodko, z humorem i konkretnie. Dzisiaj parsza Tetzaveh. Z tego fragmentu dowiecie się, gdzie najlepiej palić zioło i jakie zioło jest najlepsze. Dla zainteresowanych modą będzie o stylówce żydowskich kapłanów i złotej biżuterii nadziewanej 12 drogimi kamieniami. Dowiecie się też, jak każdy z nas może się przyczynić do codziennego rozpalania menoiry. Fragment Tojra, który jest dość techniczny i punkt po punkcie mówi nam o prawach, zasadach i o tym, co Hashem od nas oczekuje. To chyba teraz możemy zaczynać. Rozumiem, że większości nie chce się czytać tego, co w Tojra jest napisane. Nie ma problemu. Mam dla was streszczenie tego fragmentu. Hashem mówi dla Mojżesza, że powinien dostać od ludzi Izraela czysty olej, który posłuży do utrzymywania wiecznego ognia Menoiry, który rozpalać ma Aaron od wieczora do rana. Żeby nadać tym wybranym z wybranych trochę stylu, Hashem ustala nowy trend w modzie dla kapłanów i informuje, w co powinni ubrać się każdy z kapłanów w czasie służby w świątyni. Tymi specyficznymi elementami stroju są ketones, długa tunika zrobiona z lnu, następnie michnasaim, czyli takie lniane majtasy, na głowie Kohen Gadol, czyli główny kapłan, ma mieć misnefes, rodzaj płaskiego turbanu, a zwykły kapłan, taki niewysokiego szczebla, ma mieć szpiczasty turban o nazwie Migbaas. Na wysokości żołądka kapłan musi się też przepasać specjalnym pasem o nazwie Avnet. Dodatkowo najwyższy kapłan, Kohen Gadol, powinien nosić specjalne gadżety zaprojektowane przez samego Hashem. Ale zanim do tego dojdzie, Kohen Gadol, najwyższy kapłan, założyć musi jeszcze coś w rodzaju fartucha. Nazywa się on efod i było zrobione z niebieskiej, fioletowej i czerwonej wełny, a na dodatek było przeszywane złotą nicią. Następnym elementem opisanym przez Hashem, co powinien nosić kapłan, jest meil, rodzaj tuniki niebieskiego koloru, która na dole ma mieć złote dzwoneczki i małe niebiesko-fioletowo-czerwone owoce granatu. Teraz Kohen Gadol mógł założyć pewien niesamowity gadżet. Hoshen, rodzaj napierśnika wysadzanego 12 drogocennymi kamieniami, na którym napisane były imiona wszystkich 12 plemion Izraela.
Na głowie Kohen Gadol powinien nosić cic, rodzaj złotej tiary, korony, na której napisane było święty dla Hashem. Teraz Tojra mówi nam także w tym fragmencie o tym, jak przygotować mają się kapłani do służby Bogu i jak wykonać złoty ołtarz do palenia ketojres, czyli kadzidła. Pierwsze pytanie, które ciśnie się samo na usta. Gdzie dzisiaj są te wszystkie przedmioty? Myśl, że po zburzeniu świątyni drogocenne przedmioty zostały po prostu przetopione, jest naprawdę naiwna. Historia nas uczy, że przedmioty kultu były dużo bardziej wartościowe dla zdobywców w swojej oryginalnej formie niż w formie przetopionej i zmienionej. Gdzie jest dzisiaj menojra? Gdzie jest napierśnik i korona? Gdzie są te setki innych naczyń i przedmiotów zrabowanych ze świątyni? Rzymianie ograbili świątynię do tego stopnia, że nawet marmurowe ozdoby wyłamywali. Wszystko to zostało zabrane do Rzymu i dzisiaj jest przetrzymywane pod kluczem w najmniejszym państwie świata. Skąd to wiemy? Mamy przekazy ustne ludzi, którzy te rzeczy widzieli, będąc w najmniejszym państwie świata. Ostatni z tych przekazów mamy od rabina Icchoka Bokowza, rabina Trypolis w Libii, który zmarł w roku 1930. Jedno jest pewne, nie ma tam Arki Przymierza. Bo gdzie jest, to wiemy doskonale, ale powiedzieć wam nie mogę. Musicie uwierzyć mi na słowo. Arka Przymierza jeszcze odegra ważną rolę w historii świata. Bezras Hashem już niedługo. Czwarty rabin dynastii Gór, rabin Owrochom Mordechaj Alter, Gerer Rebbe znany pod pseudonimem Imrei Eimes. Na podstawie tego fragmentu Tojra uczy nas, że każdy z nas jest ważny i nawet najmniejsza nasza mycwa ma ogromne znaczenie dla całości naszej misji na ziemi. Midrasz nam mówi, że menojra była zapalona od Rosh Hashana do Rosh Hashana, czyli od Nowego Roku Żydowskiego do Nowego Roku Żydowskiego. Była zapalona bez przerwy aż do następnego roku. W tej parszy jednak dostajemy dziwną informację, że mycwą jest codzienne zapalanie menojry. Jak możliwe jest podążanie tym prawem, skoro menojra była zapalona bez przerwy? Odpowiedź na to pytanie znajdujemy w tym, co mówi Rambam o pewnym zakazie, który obowiązuje w Szabes. Zakaz ten mówi, że nie można dolewać oleju do zapalonej już lampy, bo jest to złamanie jednego z 39 szabasowych zakazów, który dotyczy rozpalania ognia w szabas. Wywnioskować z tego możemy, że dolewanie oleju do rozpalonej lampy Podkładanie drzewa do ogniska czy dosypywanie węgla do pieca ma wpływ na istniejący już ogień i jest niczym innym jak rozpalaniem w pewnym sensie ognia. Ta właśnie czynność była wykonywana w Miszkan, w naszej przenośnej świątyni, a później już w świątyni jerozolimskiej. Do menojry dolewany był olej, który podtrzymywał jej ogień i to właśnie według halachy, według prawa żydowskiego jest codziennym rozpalaniem menojry. Bazując na tym elemencie prawa żydowskiego, chasydzka nauka mówi, że każdy z nas może metaforycznie rozpalać codziennie menojrę przez dodawanie odrobiny oleju do już płonącej menojry. Nawet jeśli nie jesteśmy w stanie wykonać wielkich micw, jeśli nie jesteśmy w stanie zrobić czegoś wielkiego, heroicznego, nawet jeśli nasze życie wydaje się mało ważne w porównaniu do tego, co robią na przykład inni, to musimy pamiętać, że nasze małe micwy, nasze małe akty dobroci są tak samo ważne jak wielkie czyny, jakich to mogą dokonywać innych. Naszymi małymi micwami dodajemy dobro do ogółu. Nasze małe czyny są jak olej dodawany do menojry i tym samym każdy z nas swoim działaniem ma udział w tworzeniu wielkiego ognia, który daje światło Hashem całemu światu. Temat światła w tym fragmencie jest bardzo ważny, bo uczymy się z niego o menojrze. Może trochę kabały? Ale tylko trochę. Gerer Rebbe Sfas Emes przypomina nam w jednym ze swoich oryginalnych omówień Tojry po chasydzku, że w Miślej czytamy: przykazaniem jest lampa, a Tojra światłem. W tym kontekście Sfas Emes przypomina, że w księdze Zohar napisane jest, że 248 micw pozytywnych odnosi się do 248 różnych części naszego organizmu. Kiedy wykonujemy micwę, używamy do tego naszego ciała. W ten sposób my sami stajemy się naczyniem na światło Tojry. Nasze różne części ciała, nasz cały organizm staje się instrumentem, żeby sprowadzić na ziemię boskie światło. Światło Tojra. Gdzie jest jednak źródło tego światła? My sami jesteśmy tylko przewodnikiem, instrumentem do emitowania tego światła. Światło musi mieć swoje źródło i w jakiś sposób musi się do nas dostać. To umysł każdej osoby z Klal Izrael, z narodu wybranego, jest bezpośrednio połączony ze źródłem światła Tojra. I to właśnie przez umysł dostajemy światło i naszymi czynami, tym co robimy, tym światłem możemy się dzielić i je emitować. W ten sposób dajemy Boga, w ten sposób dajemy Hashem całemu światu. Jak może zauważyliście ze streszczenia, ten fragment Tojra kładzie duży nacisk na ubranie najwyższego kapłana. Nie tylko ten fragment, ale cała Tojra bardzo często porusza temat ubrań.
Ogromna część praw żydowskich, halachy, ten temat opisuje naprawdę w drobnych szczegółach. Czym jest ubranie? Dlaczego jest takie ważne? Kiedy świat został stworzony? Hashem dał nam ciało, bo to ciało było naszym ubraniem dla duszy. Kiedy zaczęliśmy grzeszyć i nasza fizyczność niejako wzięła górę, kiedy zaczęło nas obchodzić bardziej ciało niż dusza, zapomnieliśmy o tym, że ciało to ubranie dla duszy i zwracaliśmy uwagę już tylko na fizyczność i nasze otoczenie. Tak zaczął się wstyd. Dlatego właśnie potrzebujemy dzisiaj ubranie, które jest okryciem tego, co oryginalnie było ubraniem dla duszy. Tojra, prawo żydowskie, dlatego tak dużo mówi o naszym ubraniu, o tym, czym zakrywamy nasze ciało, ale i duszę. To właśnie dlatego tak ważne dla nas Żydów jest to, co nosimy. Jak nosimy, jak się ubieramy. Nasze ubranie musi być odpowiednim okryciem dla ciała i jednocześnie dla duszy. I dlatego ubranie musi zakrywać całe ciało, a nie tylko jego fragment. Dzisiaj odcinek krótki, mam nadzieję, że treściwy i merytoryczny i każdy w nim znajdzie coś dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, dziękuję, że słuchacie, dziękuję, że komentujecie, dziękuję za każdego kciuka w górę, dziękuję przede wszystkim za wspieranie kanału. Jeśli macie pytania, możecie znaleźć mnie na grupie facebookowej albo po prostu wysłać e-mail. Nie znam odpowiedzi na każde pytanie, ale jeśli znam, to się nią podzielę i postaram się pomóc. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się mocno i bez rasa się do następnego razu. Lachaim!